tvPodkarpacie.pl.
Obecnie jednym z głównych placów budowy w Sanoku jest prowadzona inwestycja na dawnym sanockim Okęciu, gdzie za kilka miesięcy stanie Galeria Sanok. Pracę prowadzi Krośnieńskie Przedsiębiorstwo Budowlane. Sanoczanie na bieżąco mogą śledzić postęp zadania. Od ulicy Jagiellońskiej widok na teren budowy jest wręcz idealny.
W tym momencie kończymy pracę przy płycie dennej i zaczynamy stropy pierwszego stanu zerowego.
Prace przebiegają zgodnie z planem?
No, z małym poślizgiem, ale nadążymy.
Co przed nami?
Przed nami to w najbliższym czasie mamy stan surowy płyty pierwszego piętra.
Ile pracowników w tej chwili tutaj obsługuje, pracuje na terenie budowanej Galerii Sanok?
W tej chwili jest około 50 pracowników na budowie.
Proszę nam powiedzieć, czy coś Was już tutaj zaskoczyło podczas tej budowy?
No, mieliśmy małe problemy z geologią, ale to się wszystko wyjaśniło.
A konkretnie?
No, trzeba było wymieniać fundamenty.
Temperatury są ujemne. W dzień może troszkę cieplej, ale też ujemnie. Można budować, można lać płyty.
Owszem, w zależności od technologii to się stosuje do minus 10 stopni.
W stanie surowym Galeria Sanok ma być gotowa do końca kwietnia.
tvPodkarpacie.pl.